Na naszą konferencję prasową w Ministerstwie Finansów. Powód dla konferencji jest prosty. Mamy pierwsze, pierwszy szacunek wyników budżetu państwa na dwa tysiące dziesiąty rok i wiadomości są dobre. Według naszych obecnych szacunków deficyt państwa, a budżetu państwa będzie trochę poniżej, wyjdzie trochę poniżej czterdziestu pięciu miliardów złotych, czyli o całe siedem miliardów złotych mniej niż przewidywano w budżecie na dwa tysiące dziesiąty rok. I chciałbym zaznaczyć, że ten wynik, choć myślę, że bardzo satysfakcjonujący, byłby jeszcze lepszy, gdyby nie skutki finansowe powodzi w ubiegłym roku. Te szacujemy na około trzech miliardów złotych. Wobec tego, gdyby nie powódź, deficyt byłby aż o dziesięć miliardów złotych mniejszy niż zaplanowano w budżecie. Wynik ten z jednej strony to skutek lepszych dochodów w, oko-, w około miliarda złotych, ale głównie skutek niższych wydatków, um, niższych o kwotę aż sześciu miliardów złotych. I tutaj chciałbym e, zwrócić się z uznaniem do tak zwanych dysponentów, czyli do ministerstw, resortów, urzędów, e, wojewodów, którzy w tak oszczędny i odpowiedzialny sposób tymi środkami zarządzali. Um, oczywiście będziemy odpowiadali także na pytania dotyczące głównie tej sprawy, ale chciałem przy okazji także kilka słów powiedzieć o trochę szerszym kontekście, także deficytu, którego przewidujemy w tym roku i w przyszłym. I tu chcę mówić nie o deficycie budżetu państwa, bo ten, jak państwo wiecie, zapisany w ustawie budżetowej na poziomie czterdziestu dwóch miliardów złotych, ale o tym szerszym deficycie całego sektora finansów publicznych.
I chcę powiedzieć, że na skutek działań przewidzianych i zapisanych w budżecie na dwa tysiące jedenasty rok, działań po stronie dochodów, ale także w równej mierze po stronie wydatków i wynoszące jakieś trzynaście miliardów złotych w tym roku, na skutek także przyspieszającego wzrostu gospodarczego, który przewidujemy w tym roku, a także na skutek reformy O F E, którą rząd ogłosił co do jej ogólnych i zasadniczych kierunków. Pan premier przedstawił dwudziestego dziewiątego grudnia, a premier i minister Boni ostatnio w Sejmie także przedstawiali informacje na ten temat. To na skutek tych trzech czynników um, Ministerstwo Finansów przewiduje, że deficyt sektora finansów publicznych w tym roku będzie o prawie jedną trzecią niższy niż był w dwa tysiące dziesiątym, a na skutek tych działań i dalszych e, działań, które opracowujemy w tej chwili, e, to deficyt sektora finansów publicznych w przyszłym roku, czyli w dwa tysiące dwunastym, będzie co najmniej o połowę niższy niż był w dwa tysiące dziesiątym. I mówię o działaniach, nad którymi już pracujemy, ale będą dalsze działania, które także przedstawimy w stosownym czasie, po to, aby w dwa tysiące dwunastym roku osiągnąć deficyt na poziomie trzech procent P K B, ale to już będzie jakby dalsza, dalsze działanie. Chcę powiedzieć, że działania już podjęte albo w toku zapewniają deficyt w dwa tysiące dwunastym co najmniej o połowę niższy niż w dwa tysiące dziesiątym. Mówię oczywiście o deficycie szerokiego sektora finansów publicznych. Tyle jeśli chodzi o finanse publiczne i jakby szeroki, szerokie tło tego, tej dzisiejszej dobrej wiadomości. Myślę, że jest to ważne, przedstawiając budżet w ubiegłym roku na dwa tysiące jedenasty rok, to mówiłem, że budżet na dwa tysiące jedenasty będzie pierwszy z budżetów konsolidujących finanse publiczne i myślę, że widzę, że na tle tych dzisiejszych informacji, także tych naszych projekcji dotyczących deficytu sektora finansów publicznych na ten rok i na przyszły, widzimy, że ta konsolidacja powinna na skutek działań już podjętych i zamierzonych postępować szczególnie szybko. W ostatnich dniach także dużo było mowy o wydatkach publicznych. Niektórzy komentatorzy, ekonomiści twierdzili, że wydatki te są wysokie i zbyt wysokie i należy, należy je obniżyć. Oczywiście rząd i szczególnie Ministerstwo Finansów stale oszczędności szuka, ale chciałem też przy okazji Państwu przedstawić pewne dane, które ostatnio opracowaliśmy. Poprosiłbym o pierwszy wykres. Państwo widzicie na, na ekranie wydatki sektora finansów publicznych według definicji Unii Europejskiej, pomniejszone o wydatki finansowane ze środków unijnych, czyli te wydatki, które finansujemy ze środków krajowych. I także obniżone o koszty wynikające z funkcjonowania systemu otwartych funduszy emerytalnych. Dlaczego zmniejszone o te koszty? Dlatego, że te koszty w czasie rosną i żeby móc porównać wcześniejsze lata z tym rokiem czy z ostatnimi latami, to należy te koszty odjąć od, od pozostałych kosztów. To, co jest bardzo uderzające na tym wykresie, jest, że relacja wydatków całego sektora finansów publicznych, czyli nie tylko budżetu państwa, nie tylko funduszy takich jak Fundusz Ubezpieczeń Społecznych, ale także wydatki jednostek samorządu terytorialnego. Te wszystkie wydatki w tym roku będą niższe niż w jakimkolwiek roku w ostatnim dziesięcioleciu.
Um, I będą o prawie dwa punkty procentowe niższe niż w dwa tysiące dziesiątym. Jeszcze bardziej uderzające jest, jeśli porównujemy wydatki, tą relację wydatków sektora, wydatków finansów publicznych, czy wydatków publicznych do, w tym roku do y, tych samych wydatków w latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące piątego. Y, Takie porównanie jest o tyle stosowne, że mm, przeciętne tempo wzrostu w tamtym czasie było podobne do tego, które będziemy mieli w tym roku. I Państwo widzicie, że, zobacz, widzicie, że w tym roku te wydatki będą aż o całe cztery punkty procentowe niższe niż były wtedy. Myślę, że to pokazuje, że mimo dużej dyskusji na temat konieczności oszczędności, to mm, szczególnie w tym roku, a za chwilę popatrzymy się na kontekst ostatnich kilku lat, można powiedzieć, że finanse publiczne są zarządzane w szczególnie oszczędny sposób. Poproszę o następny wykres. Na tym wykresie Państwo widzicie zmianę relacji wydatków do dochodu narodowego według tej definicji, o której mówiłem, czyli po odjęciu wydatków finansowanych ze środków unijnych i po odjęciu środków przekazywanych do O F E. Mimo że w tym przypadku ta O F E nie odgrywają ważnej roli, bo to jest krótki okres czasu. I widzimy, że w dwa tysiące ósmym roku ta relacja wzrosła o zero przecinek siedem punkta procentowego P K B, w dwa tysiące dziewiątym o zero przecinek cztery, w dwa tysiące dziesiątym o zero przecinek siedem, a w tym roku ta relacja spadnie o jeden przecinek dziewięć procent P K B. Skutek tego jest taki, no jak Państwo widzieliście na poprzednim wykresie, że będziemy mieli relację wydatków niższą niż, lekko niższą niż w dwa tysiące siódmym roku, mimo że dwa tysiące siódmy rok był rok wyjątkowego wzrostu gospodarczego, kiedy wydatki jakby nie nadążały za wzrostem gospodarczym. Czyli wracamy do wydatku, do relacji jeszcze niższej niż w dwa tysiące siódmym roku, jak mówiłem, do relacji, która będzie najniższa w całym ostatnim dziesięcioleciu.
Poproszę o następny, następny wykres. I tutaj porównujemy ten spadek, te, ta, tą zmianę relacji wydatków do P K B w latach dwa tysiące ósmy do dwa tysiące jedenastego w Polsce do zmiany tej relacji w krajach Europy Zachodniej. I tu odjęliśmy od wydatków tylko wydatki finansowane przez Unię Europejską, żeby uprościć sprawę. I widzicie Państwo, że w sytuacji, w której w porównaniu z dwa tysiące ósmym rokiem mamy spadek tej relacji wydatków do dochodu narodowego w Polsce, to jest doba kryzysu dwa tysiące osiem dwa tysiące jedenaście. W Polsce mamy spadek tej relacji wydatków do dochodu narodowego. We wszystkich krajach Europy Zachodniej mamy wzrosty, w niektórych bardzo znaczące wzrosty. Um, Tyle jeśli chodzi o, um, o te informacje. Myślę, że są ciekawe. Nie przedstawiam danych dotyczących krajów naszego regionu, mimo że tutaj też Polska dobrze wychodzi na tle tych krajów, ale tutaj sytuacja jest bardziej skomplikowana, bo nie mamy dokładnych informacji dotyczących udziału wydatków finansowanych przez Unię Europejską w tych poszczególnych krajach, więc byłoby to trudno tak dokładnie i precyzyjnie porównywać te wydatki.